Siła. Masa. Moc u byka. Każdy hejter szybko znika. Siemanko, siemanko moi widzowie, super, że jesteście. Z tej strony Byk Sławek. W dzisiejszym odcinku odpowiem na bardzo ważne pytanie jednego z widzów. Mianowicie, nie mogę znaleźć, jak redukujesz, czy tylko wyciąłeś kalorie, czy zmieniłeś porcję jedzeniową. Mało info. Ok, już spieszę z odpowiedzią. Troszeczkę zmieniłem przede wszystkim porcję, ale też głównie postawiłem na to, że starałem się ograniczyć całkowicie słodkie i fast foody, tak jakby przebudowałem to wszystko, ale nie zlikwidowałem tego całkowicie, bo jeżeli sobie przejrzymy moje screeny z Fitadu, jak ktoś sobie odpali zakładkę na moim profilu społeczność, kliknie w napis Byk Sławek na moim profilu, tam będzie chyba czwarta albo piąta pozycja, to będzie społeczność, tam jak klikniemy, to są screeny wszystkie i tam jest dokładnie każdy dzień z mojej redukcji, ile kalorii jest. I gdy była nieczysta micha, bardzo mocno to widać, że jest mało białka, a jest bardzo dużo kalorii. To są dni, w których była bardzo nieczysta micha i to są tak zwane nieudane dni, które, jak wiadomo, każdemu się zdarzają, ale chodzi o to, żeby nawet jeżeli taki dzień trafi się 1, 2 czy 3, czy nawet więcej, to żeby później po prostu wrócić do tego, co było i działać dalej. Wiadomo, summa summarum liczy się efekt końcowy, a nie jeden nieudany lub trzy nieudane dni. No i postaram się konkretnie jeszcze wrócić do tematu, jak to się zmieniło. Dołożyłem więcej warzyw, czyli u mnie to akurat były bardziej pomidorki, troszeczkę papryka, marchewka, swego czasu też właśnie sałaty trochę więcej wlatywało. Jeżeli chodzi o tłuszcze, no to głównie bazowałem na orzechy, olej lniany też się pojawiał.
Tłuszcz z jajek, czyli jajka, wiadomo, to jest taka jakby baza, bo wiadomo, że te wszystkie tłuszcze, białka i węglowodany są we wszystkich produktach. <clears throat> Kolejna rzecz, wiadomo, że pierw trzeba wystosować, jakie jest nasze zero kaloryczne, czyli mniej więcej przy jakiej i kaloryczności nasza waga stoi w miejscu. Czyli najlepiej po prostu jeść i każdy produkt, który się je, zważyć i wpisać w program Fitatu. Mniej więcej co 2 tygodnie się zważyć. Jak przypuśćmy przez 2 tygodnie jedliśmy 3000 kalorii, nasza waga powiedzmy spadła kilogram, no to jesteśmy w deficycie. Jak nasza waga nie spadła nic, no to jesteśmy na zerze, a jak nasza waga podskoczyła, no to jesteśmy z nadwyżką, czyli trzeba po prostu trochę odjąć, przypuśćmy 200 lub 300 kilokalorii, ewentualnie może troszkę więcej, ale myślę, że te 300 to tam chyba starczy. Zawsze byłem za tym, żeby 500 schodzić, ale może to za dużo, może to niedobrze. Tak mi się wydaje, że 300 to wystarczy, jak będziemy obniżać. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, jeżeli chodzi o cardio, to w tym sezonie byłem zwolennikiem tego, żeby troszeczkę zaniżyć te porcje cardio. Ja miałem 3 sesje cardio i zaczynałem od 10 minut cardio, ale teraz zwiększyłem na 20. Oczywiście nie od razu, tylko najpierw na 15, później na 20 i zwiększałem intensywność tych cardio. Jestem za tym, żeby im dłużej trwa redukcja, tym zwiększać intensywność tego cardio. Przypuśćmy, jeżeli to jest na bieżni, no to zwiększać pochylenie do góry. Albo jeżeli to jest orbitrek, no to zwiększać poziomy ciężkości. Bo jeżeli cały czas coś robimy, to mamy coraz więcej siły, a później przy tej samej intensywności, przy tym samym poziomie spalamy mniej kalorii, bo mamy więcej sił, mniej energii nas to kosztuje. Proste, nie? Do tego wszystkiego, jak to u mnie wyglądało, jeżeli chodzi o chodzenie, no to poniżej 10 kilometrów, przepraszam, poniżej 10 kilometrów bardzo rzadko schodzę, więc mogłem sobie na samym początku redukcji pozwolić, uwaga, uwaga, zaczynałem od 108 kg i mogłem sobie pozwolić na 4,5 tysiąca kilokalorii na samym początku. I mimo to ta waga zaczynała schodzić. Tak więc <clears throat> Bardzo dużo, dużo kroków, duże ciężary też podnosiłem, bo miałem równocześnie wyciskanie na bary ciężkie, jeden projekt, drugi projekt to miałem trap bar, też dużo ciężary podnosiłem. Jeżeli chodzi o podnoszenie ciężarów na redukcji dużych, no to niekoniecznie polecam, aczkolwiek ja to robiłem. Zasada jest taka, jeżeli za bardzo zwiększymy tę ilość powtórzeń i będziemy nie robić blisko upadku mięśniowego, to ta siła będzie nam troszeczkę spadać. A dużo ludzi właśnie zaleca, żeby w miarę ciężkie treningi były, żeby ta siła i mięso nie spadło. Jakimś znawcą nie jestem, jeżeli chodzi o redukcję. Jeżeli ktoś <clears throat> potrzebuje fachowej pomocy, no to najlepiej się udać do dietetyka, do trenera personalnego. A jeżeli ktoś chce spróbować na własną rękę, no to jeżeli będzie wszystko robił z głową, no to powinien dać radę. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was, widzowie, na własną rękę redukował i dał radę. Jeżeli tak, no to piszcie w komentarzach. Temat się powoli wyczerpuje, aczkolwiek chciałbym bardzo jeszcze zaprosić Was wszystkich do oglądania oczywiście playlisty z całej mojej redukcji, bo jest utworzona u mnie na kanale playlista Redukcja 2024 i tam są wszystkie filmy z przebiegu mojej redukcji. Są tam ważenia, są tam przykładowe posiłki, jakie spożywałem. Tam jest po prostu wszystko. Ale to nie wszystko. Zapraszam Was również do obejrzenia mojego najnowszego filmu. Już jutro wleci o godzinie 16. Rekordy całej ekipy na klatę. Będzie wesoło, będzie super. Mam nadzieję, że wyczerpująco odpowiedziałem na komentarz. Jeżeli nie, no to jeszcze ewentualnie mogę coś niecoś w kolejnym filmie odpowiedzieć albo w komentarzach. W każdym bądź razie czekam na komentarze, czekam na łapki w górę, czekam na subskrypcję i co? Wesołych świąt!